Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu. Kod błędu P007B brzmi jak zakres obwodu czujnika temperatury, wydajności chłodnicy powietrza doładowującego, Bank 1. Często w oprogramowaniu skanera OBD, dwa nazwa może mieć angielska pisownie Charge Air Cooler Temperaturę, CACT, Sensor Circuit Range Performance, Bank 1. Opis techniczny i dekodowanie błędu P007B. Kod diagnostyczny P007B to ogólny kod błędu, który dotyczy pojazdów z czujnikiem temperatury chłodnicy powietrza doładowującego. Chociaż jest to kod ogólny, dokładne kroki naprawy mogą się różnić w zależności od marki i modelu. Turbosprezarka to pompa powietrza używana do wtłaczania powietrza do silnika. Składa się ona z dwóch połączonych ze sobą części turbiny i sprężarki. Turbina jest podłaczona do kolektora wydechowego, gdzie jest napędzana przez gazy spalinowe. Sprężarka jest połaczona z wlotem powietrza. Oba SA połaczone wałem, więc gdy turbina się obraca, sprężarka również się obraca umożliwiając zasysanie powietrza do silnika. Wiele silników jest wyposażonych w chłodnicę powietrza doładowującego, znana również jako chłodnica międzystopniowa. Chłodnice powietrza doładowującego mogą być typu powietrze-ciecz lub powietrze-powietrze, ale wszystkie SA zaprojektowane do chłodzenia powietrza dolotowego. Czujnik temperatury chłodnicy powietrza doładowującego KAKT służy do pomiaru temperatury, a tym samym gestości powietrza wychodzącego z chłodnicy. Informacje te SA przesyłane do modułu sterującego skrzyni biegów PCM. Moduł sterujący porównuje otrzymane informacje z temperatura powietrza dolotowego w celu określenia wydajności chłodnicy powietrza doładowującego. Kod P007B jest ustawiany, gdy moduł PCM wykryje niedopasowanie zakresu wydajności w obwodzie czujnika temperatury chłodnicy powietrza doładowującego, Bank 1. W silnikach wielozespołowych Bank 1 odnosi się do grupy cylindrów, w której znajduje się cylinder numer 1. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P007B dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako, zapaleniem się lampki kontrolnej E-Check Engine, na desce rozdzielczej, kod zostanie zapisany jako usterka. Słaba wydajność silnika i zmniejszona moc. Zwiększone zużycie paliwa. Może zostać aktywowany tryb awaryjny. Jeśli obecny jest filtr cząstek stałych, regeneracja filtra może być zablokowana. Usterka P007B jest uważana za poważna, ponieważ wpływa na bezpieczeństwo i właściwości jezdne pojazdu. Zignorowanie usterki może skutkować kosztownymi naprawami, dlatego zaleca się jak najszybsze usunięcie problemu. Przyczyny błędu. Kod P007B może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów, uszkodzony czujnik temperatury chłodnicy powietrza wylotowego, KAKT. Przerwa w obwodzie sygnału czujnika, KAKT. Korozja lub uszkodzenie złacza elektrycznego. Usterka uziemienia lub awaria napięcia. Uszkodzona chłodnica powietrza wylotowego. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł PCM. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P007B? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu błędu P007B. Podłacz skaner OBD2 do Gniazda Diagnostycznego. Samochodu i odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów. Przed kontynuowaniem diagnostyki kodu P007B należy wyeliminować wszelkie inne błędy, które mogą występować. Sprawdź okablowanie elektryczne związane z czujnikiem temperatury chłodnicy powietrza doładowującego KAKT pod katem zwarc, przerw i uszkodzeń. W razie potrzeby napraw lub wymień przewody, które są zwarte, przerwane, uszkodzone lub skorodowane. Sprawdź złacze czujnika pod katem poluzowania i korozji. Przetestuj czujnik KAKT, jeśli jest uszkodzony, wymień go. Sprawdź chłodnicę powietrza wylotowego i w razie potrzeby napraw lub wymień. Jeśli problem nie ustapi, sprawdź i w razie potrzeby przeprogramuj lub wymień moduł sterujący PCM. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów Diagnozowanie błędu P007B można rozpocząć od wizualnej kontroli czujnika temperatury chłodnicy powietrza doładowującego i powiązanego okablowania. Poszukaj luźnych połaczeń i uszkodzonych przewodów. Sprawdź również wzrokowo chłodnicę powietrza doładowującego i kanały. W przypadku stwierdzenia uszkodzenia należy je naprawić, a następnie skasować kod i sprawdzić, czy powróci. Test obwodu za pomocą narzędzia diagnostycznego sprawdź parametry danych czujnika temperatury chłodnicy powietrza wylotowego. Wyłącz czujnik KAKT. Wartość na narzędziu diagnostycznym powinna spaść do bardzo niskiej wartości. Po podłaczeniu zwórki do zacisków, narzędzie diagnostyczne powinno pokazywać bardzo wysoką temperaturę. Jeśli tak jest, problem dotyczy czujnika. A nie obwodu lub modułu PCM. Sprawdź czujnik odłacz złaczy od czujnika temperatury chłodzenia powietrza wylotowego. Następnie zmierz rezystancję między dwoma kablami czujnika za pomocą multimetru cyfrowego ustawionego na UMI. Uruchom silnik i obserwuj wartości, powinny one zmniejszać się płynnie w miarę rozgrzewania się silnika. Sprawdź wskaźnik temperatury silnika na desce rozdzielczej, aby upewnić się, że silnik osiągnął temperaturę robocza. Jeśli temperatura silnika wzrośnie, ale rezystancja kakt nie zmniejszy się, czujnik jest uszkodzony i należy go wymienić. Po usunięciu usterki, problem z błędem P007B powinien zostać rozwiązany. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P007B może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten bład występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich. Audi Chevrolet Ford, Mondeo, Mercedes-Benz Mitsubishi, Toyota Volkswagen przy kodzie usterki P007B czasami. Można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P007A, P007C, P007D, P007E, P007F.